Dzień dobry, witam. Nazywam się Maryla Smukowska. Chciałabym się dzisiaj podzielić z Wami moimi przemyśleniami na temat więzień na własne życzenie. Dlaczego taki temat? Dlatego, że dużo ludzi tak naprawdę nie zdaje sobie z tego sprawy, z tego, że jest właśnie tym więźniem. Jest więźniem dlatego, że na przykład z różnych powodów, na przykład, że żyje przeszłością, żyje tym, co się już wydarzyło, mimo że tak naprawdę nie mamy wpływu już na to, nie możemy nic zmienić w tym, co się kiedyś zadziało. Skoro nie mamy wpływu, wydaje nam się, że tak naprawdę nie powinniśmy już o tym myśleć. Niestety, człowiek jest tak skonstruowany, że ma wolną wolę i ma energię. Energię, którą wyraża poprzez myśli, poprzez słowa, poprzez działanie. Energia jest czymś, co jest aktywne, co idzie za czymś. Wiemy, że żeby coś pomyśleć, trzeba mieć energię, żeby w ogóle żyć, trzeba mieć energię, żeby coś mówić, coś robić. I każdemu się wydaje, że po prostu mówimy, bo mówimy. Niestety, żeby mówić, trzeba mieć energię. I tu mamy bardzo duży wpływ na to, co mówimy, do kogo mówimy, jak mówimy. Tylko często nie zastanawiamy się nad tym, że słowa mają energię. Mają. I teraz, jeżeli my mówimy coś dobrego, to za tym idzie wyższa energia. Energia miłości, radości, spokoju. I tym ładujemy to, o czym myślimy. Co to znaczy ładujemy? To znaczy, że poprzez mówienie o tym, myślenie i robienie na przykład czegoś dobrego dla siebie i dla innych, gromadzi wkoło nas pewną energię.
I ta energia może być w różny sposób wykorzystywana, wydatkowana przez nas. Przede wszystkim, jeżeli wysyłamy do kogoś taką energię, to ona zwielokrotniona do nas wraca. I co się wtedy dzieje? Wtedy mamy jakby dodatkową energię, czyli zwiększamy jeszcze tą energię. I wtedy, tak na najprostszej można powiedzieć, zaczynamy odczuwać coś dobrego, coś, co nam pomaga w pracy, coś, co nam pomaga w życiu codziennym. Lepiej się czujemy, jesteśmy tacy radośni, tak nie wiadomo z czego coś fajnego odczuwamy. To właśnie jest to, czyli ta energia do nas wraca. Bo żeby się w ogóle czuć dobrze, musimy mieć dużo pozytywnej energii, pozytywnej, czyli dobrej. A skąd ona się bierze? My mamy wolną wolę. My chcemy, to działamy pozytywnie, dobrze. Staramy się dla innych też robić dobrze, dla siebie dobrze. Myślimy o tym, żeby było wszędzie dobrze. I to dobrze do nas wraca, co by to nie było. Natomiast jeżeli my żyjemy przeszłością, tak jak tu jest w tym tytule, jesteśmy więźniem. Co to znaczy? To znaczy, że część naszej świadomości jest jakby gdzieś uwięziona. Gdzieś, czyli w astralu, ale tym nie będziemy się na razie zajmować. Na razie zajmijmy się tylko, że gdzieś jest uwięziona. I co to znaczy? Jak my to odczuwamy? No właśnie, odczuwamy to w ten sposób, że cały czas myślimy o tej jakiejś sytuacji, o jakiejś osobie, że ona nam coś zrobiła, że my tutaj teraz cierpimy, że ona jest winna, albo on jest winien, albo coś ktoś nam zrobił, jak on mógł, jak ona mogła i tak dalej, i tak dalej. Nieważne, czy nakręcamy się tym w pracy, czy nakręcamy się tym w domu, że sobie nie radzimy z jakąś sytuacją, czy z żoną, czy z mężem, czy z partnerem, czy z dziećmi, czy ze zdrowiem. Nieważne.
Dopóki my będziemy tak samo jak przy dobrej energii, tak samo tutaj, dopóki my będziemy gromadzić tą negatywną energię, bo gromadzimy. Czasami nie zdajemy sobie nawet z tego sprawy, że gromadzimy. Myśląc negatywnie o czymś cały czas, pompujemy w to tą energię. Pompujemy naszą energię w coś, co jest negatywnego. I dochodzi do tego, że gdy wstajemy następnego dnia rano, odczuwamy z powrotem tą chęć myślenia o tym, jak mógł, jak mogła, co się stało i od nowa, i od nowa. Czasami jesteśmy tak już zmęczeni, już byśmy nie chcieli o tym myśleć, ale myślimy dalej. Dlaczego? Nie pozwalamy sobie z tego wyjść. Dlatego, że nagromadziliśmy już tyle tej energii, że wibrujemy i przyciągamy, bo energie wszelkie negatywne to jest to, co odczuwamy. Czyli przede wszystkim są to nasze emocje. Emocja gniewu ma swoje wibracje. Emocja poczucia winy, emocja złości, emocja dumy, która została jakby zburzona nasza. Jesteśmy tak dumni, że my nie pozwolimy sobie tego puścić. Jak ktoś mógł nas naruszyć? U nas, w nas naruszyć coś. My tu wiemy, bo tak w naszych pokoleniach było i to jest ważne. A jak nam ktoś może tu mówić coś innego? Nie damy mu swobodnie wypowiedzieć się, że może on ma rację. A tak naprawdę to nieważne, kto ma rację, czy on, czy my. On może mieć swoje racje, my swoje. Ale po co wkładamy w to energię? Po co zajmujemy się tą osobą? Dajmy mu prawo myśleć to, co on chce i dajmy sobie prawo, że ja mam prawo myśleć tak, jak ja chcę. I przestańmy wkładać w to energię. Przestańmy wkładać w to emocje. Tu jesteśmy więźniem. Dlaczego? Dlatego, że sami nie pozwalamy sobie wyjść z tego więzienia. Mamy daną wolną wolę od Boga. Tak, człowieku, możesz robić i myśleć tak, jak chcesz. Tak. Tylko dlaczego nam się od razu to kojarzy z jakimiś zakazami i nakazami?
Wolna wola to może być też danie sobie prawa do myślenia, o czym ja chcę, w ogóle danie sobie prawa do myślenia, bo niektórzy nawet takiego prawa sobie nie dają. Mają narzucone przez kogoś i też są więźniem. Dlaczego na przykład nie wykorzystujesz tej wolnej woli do tego, żeby stworzyć coś dobrego, coś pięknego, coś naprawdę fajnego dla siebie? Dlaczego nie myślisz o tym dobrym i tym, o czym marzysz? Przecież nie musisz brać przykładu ze starych schematów, że zawsze myślałeś negatywnie o sobie i o tym, co się wokół ciebie dzieje, dlatego że nie byłeś godny, nie dla ciebie to, co jest fajne, wyższe, lepsze, lżejsze. Przecież to wszystko można zmienić. Dużo ludzi pyta jasnowidzów o przewidywanie przyszłości. Tu nie trzeba jasnowidza. Ty sam możesz być takim jasnowidzem. Dlaczego? Dlatego, że to, na czym skupiasz uwagę dzisiaj, to ci się pokaże jutro, a nawet jeszcze dzisiaj, w zależności od tego, jakie emocje bądź uczucia w to włożysz. Jeżeli włożysz w to miłość, radość, mimo tego wszystkiego, co się na zewnątrz dzieje, nie myśląc o tym, że dużo ludzi zwalniają, dużo ludzi zachoruje, dużo ludzi coś się z nimi zadzieje, bo koronawirus, bo to, bo rząd, bo kościół, bo ktoś tam, coś tam i wszystko negatywne. Jeżeli zaczniesz zmieniać to na pozytywne, tak jak ty byś chciał i mało tego, to co byś chciał ładując uczuciem, to zacznie się w twoim życiu stwarzać to lepsze. To jest właśnie przewidywana przyszłość przez jasnowidzów. Dlaczego? Dlatego, że jasnowidz widzi wkoło ciebie to, co najpierw ty stwarzasz. To, czym najpierw zaczynasz ty emanować. Nic innego. On nie widzi tego u sąsiada, tylko u ciebie. Więc jeżeli chcesz, żeby w twoim życiu zadziała się jakaś harmonia, to zacznij być takim jasnowidzem.
Nie miej pretensji do innych, że on nie zobaczył tego, co ty chciałeś. No jak on może zobaczyć coś dobrego, coś fajnego, przewidywać jakieś coś dobrego na przykład w twoim związku, jeśli ty sam nie potrafisz z tą osobą dojść do jakiegoś dobrego porozumienia? Skoro w waszym życiu nie może się objawić coś dobrego, to jak coś dobrego może ci powiedzieć na ten temat jasnowidz? Zostań sam swoim jasnowidzem i zobacz, czym emanujesz w tej chwili, to ci się pokaże zaraz w życiu. To jest przyszłość. Dlatego, że przeszłość to jest to, co żeśmy już przeżyli i stamtąd trzeba wyjść. Zamknąć za przeszłością drzwi. Nieważne, czy jakaś osoba zmarła. Ja rozumiem, że jeżeli ktoś ci umarł, to trzeba przeżyć to rozstanie. Trzeba przeżyć i pogodzić się z tym. Pogodzić się na spokojnie, czyli potrzebna jest jakaś żałoba. Ja tu nie mówię, że o ktoś umarł, to ja sobie po prostu będę zaraz szczęśliwa. Nic z tego. Nie ma czegoś takiego. Trzeba to w sobie przeżyć. Natomiast jak długo ty będziesz to przeżywać, to zależy od ciebie. Ta osoba zmarła, nie potrzebuje, żebyś ją ciągnęła czy ciągnął z powrotem tutaj i obwiniał o to, o tamto, że jak mógł odejść. Bo najczęściej tak się zdarza, że ludzie po prostu mają pretensje do tych, co umarli, bo im się wydaje, że im szkoda, im to, im tamto i nie myślą o tym, że energiami swoimi wcale dobrze nie robią tamtym istotom, które odeszły. One odeszły, zakończyły swój etap życia tutaj i powinno się im dać spokój, zająć się sobą, ale też okres żałoby trzeba przeżyć. Czyli co? Myśleć o samym tym wszystkim, co było dobre, co ta osoba nam dała, co nam w nasze życie wniosła. Podziękować jej i starać się zacząć dziękować też sobie, co my żeśmy dla tej osoby zrobili. I starać się w ten sposób pomału rozstać. Na wszystko jest potrzebny czas i każdemu. Ale jeżeli zaczniesz negatywne energie w to wkładać, to nic dobrego w twoim życiu się nie objawi.
Na wszystkich polach, we wszystkich przestrzeniach. Jeżeli będziesz wkładał coś dobrego, zaczniesz oglądać, wyciągać coś dobrego, to i w twoim życiu zacznie się kroczek po kroczku pokazywać coś dobrego. Na przykład przywódców. Najpierw wybraliśmy przywódców takich, jakich wybraliśmy, tak? I zobaczmy, dlaczego na przykład w niektórych państwach jest tak, że ten przywódca, o którym pisali najgorzej, o którym wcale nie myśleli, że akurat go wybiorą, że no po prostu według dużej liczby osób nie nadawał się do niczego i nagle zostaje wybrany. Dlaczego? No zobaczmy, ile każdy włożył z tych obywateli, ile ludzi włożyło swoją negatywną energię. I nieważne, czy włożyli dobrą, czy włożyli negatywną, ta się objawiła. Co to znaczy? To znaczy, że wybrali tego, komu dali najwięcej energii. I na podstawie nawet tego można zobaczyć, że jeżeli ja zaczynam żyć pozytywną energią, pozytywną energię we wszystko wkładać, starać się wkładać na tyle, na ile mogę. Wiadomo, że jak jest czas trudny, ciężki, to ja nie włożę tu nie wiadomo jakiej radości, miłości i tak dalej. Ale chociaż troszeczkę będę wychodzić z tego swojego więzienia, to automatycznie zacznie wychodzić z więzienia i inne istoty zaczną wychodzić. Pomogę im, pomogę sobie i w ten sposób pomogę też innym, bo każda osoba, która wzrasta, tą swoją energią pomaga wzrastać innym. My mamy niektóre stare schematy już od dziecka. To znaczy nie możemy tu obwiniać naszych rodziców, że akurat no tak, oni nam tu nawsadzali i tak dalej. Sami żeśmy sobie wybrali takich rodziców i takie schematy, które oni mieli po to, żebyśmy my mogli ich przerobić i poprzez to wzrastać. Ale przerobić, nie siedzieć w tym. Skoro ja widzę, że coś, co robiła moja mama czy mój tata, było dla mnie niekorzystne, to ja dziękuję rodzicom, że mi to pokazali. I ten schemat zmieniam.
Nie ma tak, że się pokażą wszystkie stare schematy i ja im podziękuję i moje życie jest już cudowne. Nie ma. Ale jeżeli zaczniemy zwracać uwagę na nasze życie, zwracać uwagę na to, co mówimy do innych, o co ich obwiniamy, o co ich oskarżamy, co od nich chcemy, to zobaczymy, zaczniemy dostrzegać te schematy, że wkoło u nas dzieje się tak i tak. Powiemy, moi rodzice tak działali i ja tak działam. Dobrze, ale przyjrzyj się temu. Czy to jest jeszcze dobre? Oni działali w innych czasach i w takich sytuacjach, do jakich oni byli przyzwyczajeni. Trzeba zwrócić uwagę, czy nam to jeszcze służy ku dobremu? Jeśli nie, to żegnam taki schemat. Przestaję go dalej stosować w swoim życiu. I zobaczę, może osoba, która ze mną żyje, mieszka, rozmawia, może ona ma coś lepszego dla mnie. Więc staram się zmienić. Nie oczekuję tylko tego, że to ma być, bo to jest też więzienie. To jest więzienie w starych schematach. I wtedy boimy się coś zmienić w naszym życiu. Dlaczego? Bo stare schematy, tak jak sama nazwa mówi, stare, znamy. Boimy się coś nowego, ale nie jesteśmy pewni, czy to nowe to będzie lepsze, szczególnie w takiej sytuacji, jak jest teraz. Ale dlaczego mamy myśleć, że to ma być gorsze? Tak jak już wcześniej mówiłam. Zacznijmy kreować swoją przyszłość. Zacznijmy być już dziś. Od tej chwili zacznijmy być jasnowicami swojego życia. Jeżeli ja chcę, żeby moje życie było lepsze i coś zadziało się dobrego, to nie szukam tego w kościele, u przywódców, u księży, czy u sąsiadów, czy w najbliższej rodzinie. Nie szukam. Zaczynam szukać w sobie. W sobie, co ja chcę dzisiaj. I tu proponowałabym taką afirmację do mówienia. Ja, imię, czyli ja, Maryla, już dziś otwieram się na nowe, lepsze dla mnie życie. Tu oczywiście każdy wkłada swoje imię.
Dlaczego nie? Tą afirmacją otwierasz sobie inne życie. Inne. Nie skupiasz się na tym, co wszyscy, bo ty nie jesteś wszyscy. Ty jesteś dzieckiem Boga, tak jak każdy. Każdy jest odrębnym dzieckiem Boga, tak? Mamy połączenie poprzez podświadomości, ale możemy myśleć, każdy ma wolną wolę i może myśleć to, co chce. W twoje myśli nikt nie będzie zaglądał. Więc nie musisz się tego obawiać, że ktoś zobaczy, pomyśli, oceni to, co ty akurat robisz czy myślisz. To jest twoje. Ten lęk oceny też trzeba zacząć zmieniać. Przestać oceniać i przestać myśleć o tym, że ktokolwiek ma wpływ na moje życie. Jeśli mu pozwolę, to tak. Tak, tak jak już powiedziałam. Jeżeli pozwolę komuś, żeby rządził moim życiem, to wtedy będę ja sama z własnej woli więźniem tej osoby. Jeżeli strach będzie paraliżował mnie, że nie mogę powiedzieć o tym, co myślę, co chciałabym, o czym marzę drugiej istocie, no to jestem więźniem na własne życzenie. Bo tylko ja mogę zdecydować, czy ja chcę być więźniem, czy ja chcę z tego więzienia wyjść. Najlepiej sobie wyobrazić, że jestem gdzieś w więzieniu zamknięta. I zobacz, drzwi są otwarte. Otwórz, weź klamkę naciśnij i wyjdź. Możesz. Spróbuj. Decyzja należy do ciebie i tylko do ciebie. Nikt ci tych drzwi nie otworzy, jeśli nie zrobisz tego sam. Dlaczego? Dlatego, że to ty masz zdecydować, czy chcesz wyjść, czy chcesz być zamknięty, czy zamknięta. Bardzo dziękuję.